Nie nadaje się do tego. Nie umiem sprzedawać. Tam trzeba rozmawiać z ludźmi. To jest jakaś sekta albo piramida. No i koronne, co ludzie powiedzą. Nie zliczę uwag, komentarzy czy obiekcji, które usłyszałam, kiedy poinformowałam social media, że działam w marketingu sieciowym. Czy się nimi przejęłam? Owszem, ale czy mnie powstrzymały? Nigdy w życiu, bo marketing sieciowy wcale nie różni się tak bardzo od działań na swoim, a nawet zaryzykuje stwierdzenie, że ma nad nimi sporą przewagę. Chcesz wiedzieć jaką? Wysłuchaj odcinka i przekonaj się, że MLM jest dla ludzi, i nawet introwertyk się w nim odnajdzie. To podcast o tym, jak pracować z językiem obcym. Jak zbudować swój przekaz, żeby klient cię rozumiał? O komunikacji bez barier, o rozwiązaniach, które nie tylko ułatwią ci pracę, ale sprawią, że język będzie narzędziem, z którego korzystasz na własnych zasadach. Jak chcesz, kiedy chcesz, lekko i bez żadnego stresu. Gotów, żeby lepiej rozumieć swoich klientów i mówić ich językiem? Zapraszam cię na biznesowe potyczki językowe. Agnieszka Papajżołńska, Wing Person twoja dodatkowa para skrzydeł. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku podcastu Biznesowe Potyczki Językowe. A dzisiaj mamy temat niecodzienny i wywołujący ogromne kontrowersje i dyskusje w sieci, ale ja czuję, że to jest ten czas, kiedy chcę z Wami o nim porozmawiać. A mowa o marketingu sieciowym i o mojej współpracy z marką Forever. I słuchajcie, nie zliczę ile razy słyszałam ten zarzut. Odpuść ten aloes, to nie jest biznes dla ciebie, a poza tym jest strasznie drogi. Nie zliczę, naprawdę nie zliczę ile razy już słyszałam to zdanie. Ale słyszałam też inne zdania i to na najróżniejsze tematy związane z moją działalnością biznesową. Nie inwestuj w to. To nie jest dla ciebie. Nie rezygnuj z etatu. Nie masz w sobie żyłki przedsiębiorcy, na pewno sobie nie poradzisz, nie masz w tym doświadczenia. Daj spokój z tym tłumaczeniem, to nie jest opłacalny projekt. Kto to w ogóle będzie czytał i kto za to zapłaci? Przestań, nie rób, odpuść, zapomnij. Czy ty też słyszysz takie zdania? Co wtedy robisz? Powiem ci, że dwa lata temu pewnie bym się bardzo przejęła. Uwierzyłabym w nie. Podkuliłabym ogon i przyznała rację osobie, która no, najzwyczajniej w świecie wie lepiej, co jest dla mnie dobre. Tyle tylko, że nie jestem już tą grzeczną, spolegliwą dziewczynką, która bała się przyznać samej sobie, że coś ją w życiu i w pracy oczywiście też uwiera. I przyznam, że oduczyłam się też słuchać rad osób, które mnie nie znają. Które nie wiedzą, do czego jestem zdolna, albo nie wierzą, że jestem do czegoś zdolna i nie mają pojęcia, co jest dla mnie najlepsze. I nawet jeśli jakiś projekt nie wypali, nawet jeśli coś pójdzie nie po mojej myśli, nawet jeśli wtopię jakieś środki, to trudno, będzie to moja świadoma decyzja, bo to jest moje życie, mój biznes, no i moje pieniądze, jakby nie patrzeć. I nikomu nic do tego. Nie wiem, czy to ostatnie zdanie tak sprzyja nawiązywaniu relacji, ale chciałabym, żebyś zakodował, bądź zakodowała to w głowie. To jest twoje życie, twój biznes, twoja odpowiedzialność, twoje decyzje i naprawdę absolutnie nikt nie powinien podejmować ich za ciebie. OK, skoro to mamy za sobą, no to przejdźmy do mojego biznesu, do mojego marketingu sieciowego i do tego, dlaczego zainwestowałam w Pakiet startowy od Forever. Na początek pytanie, które pojawia się często i chciałabym je uargumentować. Czy Aloes jest drogi? Ok, zgadzam się, owszem, nie jest najtańszy. Ale tak to jest już w przypadku produktów premium, dobrych produktów. I czy to jest Aloes, czy to jest jakiś MacBook, czy to jest iPhone, albo jakiś, nie wiem, samochód, nowoczesne rozwiązanie mm, dla zegarków, czy dla sportowców, tak? Jakieś tam smartwatche, garminy i tak dalej. Kurczę. Jeśli coś jest produktem premium, jeśli coś jest produktem VIP, jeżeli korzystasz, nie wiem, z jakichś a, fit produktów, to chcesz, nie wiem, woman's best, czy ubrania od Puma. Chcesz korzystać z najlepszych rzeczy, które będą dobre, tak? Wolisz czasem odłożyć na coś, dłużej inwestować, dłużej odkładać środki, żeby kupić coś lepszego, a nie kupować 15 marnych par butów, które będziesz potem wyrzucać, zamiast kupić na przykład jednych butów Pumy czy Adidasa, które ci wystarczą po prostu na lata. I ja w ten sam sposób traktuję Aloes, dlatego że. Przetestowałam go i uważam, że Aloes jest skuteczny. Jest drogi, owszem, ale jest też skuteczny, bo, nie wiem, pozwala mi spać spokojnie jesienią, pozwala mi nie martwić się, że moje dziecko co tydzień będzie siedziało chore w domu. Oczywiście ono będzie chorować, to jest normalne, dzieci chorują, ale nie co 5 minut. Pozwala mi też wzmocnić odporność, zadbać o mój wygląd, bo przecież to nie jest tylko sok, ale również produkty z branży kosmetycznej, które, nie wiem, wygładzają skórę, czy też suplementy, które wspierają, uzupełniają niedobory, szampony do włosów i tak I Aloes pomaga mi też dojść do siebie po operacji, którą przeszłam i wspiera zdrowie moich najbliższych i Moi najbliżsi też potwierdzają, w jaki sposób ten aloes im pomaga. Słuchajcie, kiedy zrobiłam sobie badania krwi przed operacją, to było nie wiem, dwa czy trzy tygodnie temu, to byłam w szoku, bo moje wyniki zawsze były na granicy normy. Może nie były jakieś tragiczne, ale no, dużo takich było, tych wskaźników troszeczkę takich rozchwianych, a tym razem zrobiłam te badania i były to najlepsze wyniki jakie pamiętam od lat. A aloes pije od 3-4 miesięcy. Ale nie tylko dlatego postanowiłam zainwestować we współpracę z marką Forever, bo gdyby chodziło tylko o produkty, to po prostu bym je kupowała dalej, ale ja tej firmie zaufałam również z innych względów. Dla mnie biznes Forever to Również możliwość, a może przede wszystkim możliwość, aby realizować się w tym, co uwielbiam najbardziej. Czyli wreszcie mam pole do popisu mogę budować własny zespół, mogę szkolić innych, mogę wspierać inne kobiety w skutecznym działaniu, w budowaniu drugiej odnogi biznesowej, czy trzeciej, czy piątej, czy głównego biznesu, dlaczego by nie, czy nie wiem, dorabianiu do pracy na, etat, na etacie, co kto lubi. Ale mogę w tym wspierać, mogę szkolić z produktów, mogę opowiadać, dzielić się tym, co już sama, czego już sama doświadczyłam, co przetestowałam i polecać dalej. Mogę faktycznie dostarczać narzędzi, i pomagać innym, poprawić ich komfort życia, tak? Na przykład zdrowie, aż zdrowie. I jako introwertyczka również doskonale się w tym odnajduję. W jaki sposób? Już Ci tłumaczę. Jak to jest z tym introwertykiem w marketingu sieciowym i w ogóle w sieci? Jak to w ogóle ugryźć? Nagrałam już dwa odcinki o introwertykach w sieci, o mitach i przekonaniach na temat introwertyzmu i poprowadziłam już dwa live y na ten temat. Także, jeżeli jeszcze nie widziałeś bądź nie widziałaś serii live'ów intro w biznesie na. Instagramie, to serdecznie zapraszam Cię na moje konto na Instagramie wing.person. Myślę, że bez problemu mnie tam znajdziesz. Co tydzień opowiadam o różnych aspektach związanych z biznesem, przedsiębiorczością, introwertyzmem i marketingiem sieciowym również. No to jak to ugryźć w takim razie? Spytałam ostatnio pięć bliskich mi osób, jakimi cechami by mnie określiły. Chciałam zbudować taki swój obraz oczami innych i zgadnij, co pojawia się najczęściej, bo te rzeczy się faktycznie powtarzają. Ja ci podpowiem. <grym> te rzeczy, które najczęściej się powtórzyły, to skrupulatność, zorganizowanie, systematyczność, konsekwencja i osiąganie. A do tego, gdybym miała coś jeszcze dodać od siebie, to ogromna potrzeba, właśnie, aby szkolić, edukować, rozwiązywać problemy, mojej społeczności. Te wszystkie cechy, które posiadam, które widzą we mnie inni i w których ja się też realizuję, sprawiają, że nawet jako introwertyczka, która może nie lubi za dużo takich relacji otwartych z innymi, może nie jest duszą towarzystwa, nie jest bardzo ekspresyjna medialna i tak dalej, mogę realizować się w marketingu sieciowym. I wiem, że odniosę sukces. Wiem, że to zajmie mi więcej czasu niż osobie, która jest Ekstrawertykiem, osobie, która jest bardziej przebojowa, ale dojdę tam we własnym tempie i na własny sposób, na swoich zasadach, w zgodzie ze sobą i ze swoimi wartościami. I doskonale wiem, że Tobie też to się może udać, że Ty też to możesz zrobić, tak powinnam powiedzieć. Bo tu ci powiem szczerze: marketing sieciowy to nie jest żadna piramida. Piramidy są nielegalne i gdyby była, to Firma Forever nie byłaby na rynku od ponad 40 lat i od ponad 25 w Polsce. To by się po prostu nie zadziało w naszym kraju. Nie jest to też sekta. To nie jest tak, że my sobie codziennie rano, nie wiem, um, puszczamy afirmacje, pijemy aloes i to jest jakiś taki krąg, wiecie, wzajemnej adoracji. Absolutnie nie. To jest prawdziwy, solidny biznes. To są kobiety, które i mężczyźni również, ale to jest społeczność osób przedsiębiorczych. Ambitnych, które chcą sięgać po swoje i nie zastanawiać się, czy im starczy od pierwszego do pierwszego, tylko żyć i realizować swoje marzenia, zarabiać na tym i polecać produkty, które tak naprawdę bronią się same, bo są naprawdę świetne. A że nie kosztują tyle, co drogeryjne? No cóż, za jakość się płaci. Dlatego powiem Ci, że Forever to dla mnie bardzo solidny biznes, którego podstawę stanowi. Szereg elementów, które ja w nim pokochałam. Po pierwsze jest to dzielenie się wiedzą, dlatego że mamy super platformę szkoleniową. Mamy Akademię Diamentów, mamy spotkania z naszymi team leaderami, czy też spotkania z członkami zespołów, które budujemy, czy też jakieś wspólne wyznaczanie celów, live, y, wsparcie i całe multum szkoleń produktowych, książek, informacji o produktach, a także mnóstwo osób, które dzieli się wiedzą, pomaga, wspiera i jest tam dla Ciebie od samego początku. Co dalej? W tym biznesie chodzi o budowanie relacji. I jeżeli jesteś introwertykiem, tak jak ja, i masz z tym problem, to ja Ci powiem, że to nie są byle jakie szybkie, krótkie relacje, to są relacje długofalowe. Ja bardzo trudno nawiązuję relacje z nowymi osobami, ale właśnie w Forever. Mogę sobie pozwolić na to, żeby budować je powoli, we własnym tempie, integrować się. Ta społeczność jest bardzo duża. Możesz tam znaleźć osoby, które po prostu nadają na tych samych falach i je obserwować, wspierać się nawzajem i po prostu wspólnie dążyć do sukcesu. Masz więc nie tylko budowanie relacji, ale również wsparcie wspaniałego zespołu, i to zarówno Twojego zespołu, jak i innych zespołów, bo to właśnie jest taka magia marketingu sieciowego, że tam są różne struktury, ale ty nie jesteś jak w normalnej firmie, takiej standardowej, gdzie jesteś na etacie, przypisany tylko do jednego działu i tam możesz cichutko sobie pracować. Nie, ty masz dostęp do wszystkiego od pierwszego dnia, kiedy wstępujesz do Forever. Możesz też, jeśli jesteś osobą ambitną, która lubi się uczyć, poszerzać swoje kompetencje, poszerzać wiedzę nie tylko z zakresu marketingu czy biznesu online, ale też produktów, branży health and beauty itd. Masz dostęp do specjalistów, do dietetyków, do lekarzy, do specjalistów z biznesu, z bankowości itd. Naprawdę tego jest tak dużo, że ja tu nawet teraz nie wiem, od czego zacząć. A poza tym. Możesz i to jest dla mnie największa wartość możesz odpowiadać na potrzeby i problemy Twoich odbiorców, Twojej społeczności, bo ten marketing nie jest oparty na twardej sprzedaży, na wciskaniu komuś produktów, jak inni myślą, ale na ich polecaniu. Czyli najpierw testujesz na sobie. Ja przetestowałam na sobie aloes, suplementy, program oczyszczający Klin 9, kosmetyki, szampon, balsam, kremy itd. I ja doskonale wiem, że te produkty, one się bronią same, one są dobre, one pomagają osobom, które mają problemy z cukrzycą, osobom, które mają problemy z łuszczycą, z jakimiś chorobami skórnymi, z metabolizmem z toksynami w organizmie, czy nie wiem, z nadciśnieniem, z Hashimoto, czyli chorą tarczycę i tak dalej. To nie jest byle jaki produkt, który możesz kupić gdziekolwiek. Aloes jest adaptogenny, czyli dostosowuje się do twojego organizmu, szuka tego, co trzeba naprawić, usprawnić, wspomóc i zaczyna tam intensywnie działać. No i oprócz tego, tworzysz skuteczną komunikację w sieci, uczysz się, jak budować opowieść biznesową, czyli to, co ja robię w podcaście, to, co robię w social mediach, to, co robię na co dzień w swoim biznesie i w biznesach swoich klientów. A do tego mam zarówno środki, jak i narzędzia, aby świadomie osiągać swoje cele, zarówno prywatne, jak i. Zawodowe, biznesowe. No i powiedz mi szczerze, kiedy tak o tym teraz mówię w ten sposób, to czym to się tak naprawdę różni od prowadzenia biznesu i budowania marki online? Różni się, ale moim zdaniem na korzyść. Zanim ci powiem o tym, czym się różni, zdradź mi proszę, czy masz może swoją mapę marzeń. Nie wiem, jakiś piękny zeszyt, tablicę korkową albo dedykowany folder na komputerze, do którego trafiają wszystkie twoje pomysły, twoje pragnienia, nawet te takie najbardziej szalone, które po prostu w tej chwili wydają się poza twoim zasięgiem. Masz coś takiego? Jeżeli nie masz, to koniecznie stwórz, zapisz, żeby to było gdzieś po prostu zafiksowane w jednym miejscu, żebyś zawsze mogła bądź mógł do tego zajrzeć. A po drugie, jak masz, to powiedz mi, co robisz z nimi dalej, bo to jest jeśli masz. Co robisz z nimi dalej, bo to jest kluczowe pytanie. Czy one sobie po prostu leżą, czy ty szukasz sposobu na to, żeby jednak je zrealizować. I powiem ci, że na mojej liście znalazły się między innymi własna firma, podcast biznesowy, książka o podcastach, rosyjski projekt tłumaczeniowy, dom pod Gdańskiem i własne studio nagrań. To jest taka moja Priorytetowa powiedziałabym lista, to są te najważniejsze punkty, które ja chcę zrealizować, a część, jeśli dobrze mnie znasz i słuchasz, już jest w trakcie, bądź już zdążyłam ją zrealizować. No dobra, ale co ja robię, aby przekształcić te plany w cele? No, przede wszystkim nie siedzę i nie czekam, aż one się zadzieją same. Ja zaczynam działać, ale jako, że jestem introwertyczką, jako, że jestem perfekcjonistką i osobą, która musi być na tip top. Przygotowana, robię to w swoim tempie, w zgodzie ze sobą i w towarzystwie osób, które myślą, czują i działają dokładnie tak jak ja. I wiesz co? Właśnie w tej chwili takich osób szukam. Szukam takich osób do mojego zespołu Forever Aloe with Wings. Także jeżeli to jest coś dla Ciebie, to ja Ci zaraz powiem, dlaczego warto pomyśleć o biznesie Forever oprócz własnej firmy. Szukam. Szukam osób takich jak ja, osób, które same decydują o swojej karierze, które działają na własnych zasadach i w zgodzie z własnymi wartościami. Ja tu cię nie chcę zmuszać ani przekonywać do czegoś, czego ty absolutnie nie czujesz. Szukam osób, które nie boją się sięgać wyżej, stawiają na wsparcie, na wzajemny szacunek, który dla mnie jest ogromnie ważny w relacjach biznesowych. A także są gotowe zainwestować, dlatego że jedynym, ale też koniecznym warunkiem, aby przystąpić do biznesu Forever, jest zainwestowanie w pakiet startowy o bagatela kwocie 1870 zł. I w tym momencie część osób powie: Jezus Maria, jak dużo, ale druga część, zwłaszcza ta, która jest przedsiębiorcą, przedsiębiorcami, zastanowi się: OK, ale co to jest te 1870 zł? Bo z jednej strony to może być dużo, ale zależy co dostaje w zamian. A moim zdaniem to, co zyskujesz dzięki temu pakietowi, przewyższa jego wartość kilkukrotnie. No to co zyskujesz w takim razie i co jednocześnie dla mnie jest tą największą wartością forever? Oprócz produktów, które są rewelacyjne, ale o nich też będzie, i oprócz tego całego tej całej możliwości rozwoju. Przede wszystkim w tym zestawie startowym jest 18 topowych produktów. W tym programie, o którym Ci opowiadałam, program oczyszczający Clean 9. I ty nie musisz tych produktów testować na sobie, aczkolwiek ja cię do tego zachęcam, bo jak możesz opowiadać o czymś, jak możesz rozkochać kogoś w czymś, czego nie znasz. Ja wszystkie produkty z tego pakietu przetestowałam na sobie, ale możesz również je polecać. Innym. Poza tym dostajesz dożywotni rabat 30% na produkty Forever. Dla mnie rewelacyjna sprawa, bo cała moja rodzina pije aloes. No ale to, co jest tą wartością biznesową, tą wartością, która zapewnia Ci która zapewnia Ci po prostu szansę na rozwój, no to dochód pasywny, niezależność finansowa, i dostęp do całego know-how. Firmy. Ty nie musisz ponosić żadnych kosztów prowadzenia działalności, nie musisz ponosić żadnych, nie płacisz żadnego procentu tutaj, nie musisz się żadnych składek opłacać. Tak naprawdę to wszystko bierze na siebie firma. Ty wykupujesz pakiet startowy i to są twoje jedyne koszty stałe a za to nie musisz też niczego magazynować jest magazyn zewnętrzny, dostajesz materiały marketingowe, profesjonalne szkolenia, szkolenia produktowe, dostęp do tych szkoleń Naprawdę to jest coś wspaniałego, bo ty tak naprawdę możesz samodzielnie we własnym tempie się edukować, z czego tylko tak naprawdę chcesz. Wolisz produkty, które są suplementami, wolisz kosmetyki, wolisz sam aloes czy programy, które pomagają ci oczyścić, oczyścić organizm. Ty decydujesz, w jakim tempie i z czego się będziesz szkolić. Ty decydujesz, czy wolisz budować zespół, czy wolisz sprzedawać, bo w tym się czujesz lepiej, bo masz dużo osób, którym możesz polecić te produkty. To jest tak naprawdę. Twoja droga i Ty decydujesz, jak ona będzie wyglądała. No, a do tego przyznam Ci, że te br ten brak kosztów stałych prowadzenia biznesu i brak konieczności składowania tego wszystkiego we własnym domu to jest gigantyczny plus. A do tego otrzymujesz wsparcie całej społeczności aloesowych petard i osobiste, bezpośrednie wsparcie moje od pierwszego dnia, forever. I dla mnie, tak jak patrzę na to, Teraz, z perspektywy tych kilku miesięcy, no to kurczę, która firma daje ci tyle na starcie? Która firma od początku wierzy, że ty sobie poradzisz, daje ci po prostu możliwości rozwoju tak, jak ty to czujesz, w sposób, w jaki to czujesz, i jeszcze dostarcza ci materiały, narzędzia, zdjęcia, produkty? Dla mnie, to naprawdę ten pakiet startowy to jest naprawdę początek wspaniałej przygody i kwota warta zainwestowania. Ja przepaliłam mnóstwo budżetów na kursy, na szkolenia biznesowe, i nie mówię, że one poszły, że te pieniądze poszły w las, tak, że nic z tego nie wyciągnęłam. Ale ta inwestycja w Forever to jest jedna z najlepszych, na które sobie pozwoliłam w ostatnich miesiącach. I jeżeli ty też czujesz, że to może być coś dla ciebie, to bez spiny, bez presji. Jeśli jesteś gotowa, to napisz, a ja zdradzę ci więcej. Szczegółów. I uwierz mi, nawet jeśli jesteś introwertykiem, tak jak ja, to tak samo jak jesteś w stanie prowadzić biznes, tak samo jak jesteś w stanie prowadzić social media, tak samo jak nagrywasz podcasty, stories, czy nie wiem, piszesz posty i tak dalej, w ten sam sposób możesz działać forever po swojemu, na tyle na ile chcesz się pokazać i na tyle na ile to czujesz. A ja będę zawsze obok i będę Cię wspierać, bo to jest po prostu moja misja. I tyle na dzisiaj z mojej strony. Mam nadzieję, że ten odcinek Cię nie zniechęcił, tylko zachęcił. A jeśli chcesz popolemizować ze mną, wejść w dyskusję albo to pytać, to ja na Ciebie czekam. Trzymaj się ciepło, pa pa. Słuchałeś podcastu Wing Person, biznesowe potyczki językowe. Jeżeli zaciekawił Cię ten temat, koniecznie zajrzyj na moją stronę www.wingperson.pl. Znajdziesz tam więcej inspiracji i wskazówek o tym, jak tworzyć podcasty, kreować opowieści i oczywiście, jak swobodnie i z lekkością komunikować się w języku obcym. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Agnieszka Papaj-Żołyńska.